Jesteśmy właśnie przed, przed żlebem Grand Couloiru, trzy tysiące trzysta metrów nad poziomem morza.
Przy Grand Couloir
I z przykrością musimy powiedzieć, że, że kończymy naszą akcję Mont Blanc. Pozdrawiamy Was z tego miejsca serdecznie. Dawid Zwoliński.
i Kamil Augustyniak.
Do zobaczenia w Polsce.
I uważajcie na spadające kamienie. Pa, pa.
Jesteśmy jakieś dwadzieścia metrów od najwyższego szczytu Europy Zachodniej Mont Blanc. Jeżeli oglądacie ten film, to znaczy, że udało nam się go zdobyć. Ale zanim wam pokażemy, z jakimi trudnościami musieliśmy się zmierzyć, aby wejść tutaj, zapraszamy was do obejrzenia kilku filmów z relacji z poszczególnych dni. W relacji z każdego dnia pokażemy wam historię jednego z podopiecznych fundacji.
Cześć kochani.
Siemanko!
Za chwilę zaczynamy naszą nową przygodę. A o tym, co nas czeka, o naszych przygodach dowiecie się z następnych filmików. Śledźcie nas na Instagramie, Facebooku i
I trzymajcie kciuki!
Szlachetny Szczyt. Słuchajcie, jesteśmy właśnie na przygranicznej stacji benzynowej i mamy winietę do Szwajcarii. A to gdzie jedziemy i co przeżyjemy, dowiecie się w kolejnych filmikach. Śledźcie nas, do zobaczenia.
Super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you.
Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass.
Właśnie startujemy naszym samochodem, pociągiem. Jedziemy do miejscowości Randa właśnie takim transportem eee, i za dwie godziny będziemy na miejscu, na polu namiotowym. Właśnie dojechaliśmy do miejscowości Randa w Szwajcarii. Rozbiliśmy nasz namiot i przygotowujemy się do dość wymagającego jutrzejszego dnia.
I liczymy na to, że będzie tak łatwo, jak myślimy, ponieważ do góry mamy do wniesienia tylko dwudziestopięciokilogramowe plecaki.
Trzymajcie się!
Jesteśmy właśnie na trasie do Domhutte, czyli schroniska, nieopodal którego będziemy mieli nasze wejście aklimatyzacyjne. A już niedługo opowiemy Wam o historii jednego z podopiecznych Fundacji Pomocy Dzieciom z Chorobami nowotworowymi, na które zachęcam Was wszystkich, aby udzielili pomocy.
Jako szczyt aklimatyzacyjny wybieramy Dom du Mischabel, który położony jest w Szwajcarii i ma wysokość cztery tysiące pięćset czterdzieści pięć metrów nad poziomem morza. Jest to trzeci najwyższy szczyt w Alpach. Te liczby sprawiają, że właśnie ten szczyt wybieramy jako aklimatyzacyjny. Jeżeli warunki na to pozwolą, szczególnie warunki śniegowe i lodowe, postaramy się wejść na samą górę. Jeżeli zaś nie, zdobyć, postaramy się zdobyć jak najwyższą wysokość, aby zaaklimatyzować się przed naszym kolejnym wyzwaniem.
What we got? She said, come along, boys, yeah. We've got this whole lot in our head. She picked out a few that we knew, and she just said, we've got the whole night time.
Miejscem wypadowym na Dom du Mischabel jest wieś Ronda, położona na wysokości tysiąc czterysta metrów nad poziomem morza. Po dotarciu do niej po południu o godzinie trzynastej rozbijamy nasz namiot i przepakowujemy plecaki. Dzisiaj z samego rana wyruszyliśmy z Randy i y, przemierzamy całą wieś w celu wejścia na szlak. Szlak jest bardzo wąski, charakterystyczny, trawersujemy go całkiem sprawnie. I właśnie w tym momencie dochodzimy do najbardziej charakterystycznego miejsca w okolicy, do stalowego mostu, który wisi nad kuluarem. Most ma wysokość Most ma długość czterysta dziewięćdziesiąt cztery metry i w najbardziej y, wysuniętym punkcie wisi osiemdziesiąt metrów nad y, kuluarem. Zaraz idziemy dalej, żeby y, wesprzeć naszą zbiórkę i żeby y, nasza zbiórka rosła coraz bardziej.
Oh, we're singing love, la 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 la, la la, la la la, la la, la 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 la. Oh, we're singing la, la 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 la, la la, la la la, la la, la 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 la. Oh, she said, for walls don't make this house a home. You keep on running, but you end up all alone. I know we spend our days on Sundays and we were reading in a book.
Spoko, okejkę, okejka, okejka.
You spend your time with your brothers and you just practice with a song.
I idziemy do przodu.
She said, my guitar's old and I'm too, but I got something that goes on.
Aha.
She played the guitar in the darkest of days, and she took away her furious face. She said, I love you, boys, I love you.
Jesteśmy właśnie na moście. Tak jak powiedziałem, most ma długość czterysta dziewięćdziesiąt cztery metry długości i wznosi się nad kuluarem, który, z którego sypią się kamienie. W najbardziej charakterystycznym miejscu nad kuluarem most wznosi się powyżej y, powierzchni ziemi na osiemdziesiąt metrów. Z kuluaru sypią się notorycznie kamienie i poprzedni most, który tutaj był, został uszkodzony przez właśnie te zjawiska. Teraz ten most jest dłuższy od swojego poprzednika, a kuluar wygląda w ten sposób.
This house a home, home, home. You make this house a home. Oh yeah, you do. You make this house a home. You make this house a home, home, home. You make this house a home. Oh yeah, you do. You make this house a home. You make this house a home, home, home. You make this house a home. Oh yeah, you do. Oh, you make this house a home. You make this house a home, home, home. You make this house a home. Oh yeah, you do. Oh, you make this house a home. You make this house a home, home, Oh, you make this house a home. Oh yeah, you do. Oh, you make this house a home. You make this house a home. Oh, oh, you make this house a home. Oh yeah, you do. Oh, you make this house a home.
Jesteśmy właśnie na odcinku wspinaczkowym.
You make this house a
Zostało jeszcze trochę na, na, do góry. Jesteśmy na wysokości około dwa tysiące sześćset metrów. Schroni-, schronisko położone jest na dwa tysiące dziewięćset czterdzieści. Tutaj są.
Another day, another place, collecting thoughts, collecting names. The time I need to run away. There's nothing here what makes me stay. I wonder why we need to lie. When I give up, what's your reply? Another time, another place. Are we still here? Is it your face? Something that was lost, that was lost. Our wings, they are closed, they are closed. Something that they are closed. Feel like a child, I'm troubled now. I left the pain, I made the vow. Sweet melodies, I hear no wrong. No need to stay or to
W ramach naszej wyprawy chcielibyśmy Wam przedstawić kilka historii podopiecznych Fundacji Pomocy Dzieciom z Chorobami Nowotworowymi w Poznaniu. Tosia ma jedenaście lat. W wieku pięciu lat zachorowała na białaczkę. Po trzech latach zakończonego leczenia nowotwór wrócił. Od piętnastego grudnia Tosia przebywa w szpitalu i czeka ją kolejna długa, trudna i nieprzewidywalna walka z chorobą. Zachęcamy Was do wsparcia naszej inicjatywy i pomocy wszystkim dzieciom z chorobami nowotworowymi działającej przy Fundacji Pomocy Dzieciom. Do zobaczenia.